Sponsorem programu jest firma Anabo, najlepszy salon samochodowy w mieście. Sprawdziłem i polecam. Przemysław Zamojski.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Na sportowe emocje zaprasza właściciel sklepu internetowego denley kropka p l.
Trwa imponująca seria Zielonogórzan Stelmet z dwunastym zwycięstwem we własnej hali. Tym razem już było naprawdę łatwo. Zielonogórzanie pokonali Anwil bezdyskusyjnie, prowadząc do deklasacji rywala, który musi mocno przemyśleć sprawę walki o play-offy. Wspaniały mecz Quintona Hosleya, jego szesnaście punktów, trzynaście Russella Robinsona i dwanaście Kamila Hanasa, ale nie tylko te punkty złożyły się na to zwycięstwo. Co więcej, zobaczcie dziś w timeoutie. Jan Ratajczak, zapraszam. Pogromcy mistrza Polski do Zielonej Góry przyjechali z wielkimi nadziejami. Rottweilery chciały zostać na fali i zdobyć twierdzę C R S, w której jak dotąd nikt nie wygrał. Zielonogórscy kibice przywitali zespół Anwilu gromkimi brawami, ale z trybun przekazali także przestrogę. Ostrzeżenie dotyczyło już nie drewnianej, a murowanej obrony Stelmetu, którą na potrzeby mistrzowskiego tytułu zbudował Saso Filipovski. Gdy pamiątkowa flaga z wizerunkiem Słoweńca była prezentowana podczas prezentacji obu drużyn, nikt nie spodziewał się, że przesłanie okaże się aż tak dosłowne. mister Defence po przespanej końcówce z Treflem przygotował swój zespół do pełnej koncentracji i gry na pełnych obrotach przez czterdzieści minut, tak aby do opowieści o tym, jak Anwil upolował Tura, nie dopisano drugiej części. Biało-zieloni nie zamierzali uciekać przed grasującym Rottweilerem, ani szykować ataku z ukrycia. Karty na stół po prostu zostały wyłożone już w pierwszej kwarcie meczu. Stelmet zdobywał punkty seriami. Prowadzenie sześć zero uzyskali Adam Hrycaniuk i Aaron Cel. Pierwsze trafienie gości po blisko trzech minutach gry zanotował waleczny Konrad Wysocki, ale w odpowiedzi Anwil otrzymał kolejne punkty bestii i dwie trójki. Z załuku najpierw dorzucił Quinton Hosley.
A powtórzył po nim Przemysław Zamojski. Po pięciu minutach gry było już czternaście do dwóch. W pierwszej kwarcie zielonogórzanie nieczęsto pozwalali sobie na pomyłki. Z gry zanotowali dziesięć na piętnaście i przeważali na tablicach w stosunku dziesięć do pięciu. Z kolei Anwil pocelował tylko pięć razy, wliczając w to dwa rzuty wolne. Konsekwencją koncertowej gry w ataku i nieprzepuszczalnej obrony było prowadzenie Stelmetu dwadzieścia pięć do ośmiu. W drugiej kwarcie gospodarze dalej szli po dziewiętnaste zwycięstwo w sezonie równym i mocnym krokiem, utrzymując skuteczność na blisko sześćdziesięciu procentach, a także fundując przyjezdnym kolejne serie. Najwyższą w całym spotkaniu dziesięć do zera kończył świetnie spisujący się w ostatnich tygodniach Kamil Hanas. Po jego drugiej trójce, w dodatku z faulem, zielonogórzanie prowadzili czterdzieści trzy do czternastu. Trzydziestopunktowa bariera pękła jeszcze przed przerwą, a gdy Quinton Hosley pakował piłkę do kosza po siódmym podaniu Łukasza Koszarka, Stelmet uzyskał prowadzenie czterdzieści osiem piętnaście. Saso Filipovski bez obaw korzystał z szerokiej rotacji, zmiennicy nie zawodzili i po dwudziestu minutach na ich koncie było dwadzieścia siedem ze wszystkich punktów zespołu. Zanim jednak obie drużyny udały się do szatni, Anwil zdążył odrobić cztery oczka i znów zejść poniżej trzydziestu. Na początku drugiej części meczu goście dołożyli jeszcze pięć punktów z rzędu i odnotowali najwyższy run. dziewięć do zera na przełomie drugiej i trzeciej kwarty pozwoliło Anwilowi, i tu w dużym cudzysłowie, zbliżyć się do wicemistrza Polski na dwadzieścia cztery oczka. Światełko w długim i ciemnym tunelu szybko zgasło. Stelmet kolejne dwie minuty wygrał dziewięć do trzech. Dziewiątą asystę po dograniu do Arona Cela zanotował Łukasz Koszarek, a jedną z czterech trójek Stelmetu w trzeciej kwarcie zdobył Quinton Hosley. Predrag Krunić mógł zastanawiać się, jak zmniejszyć rozmiary kompromitacji w Zielonej Górze, ale przy szalonej dyspozycji Stelmetu nie było po prostu na to sposobu. W trzeciej kwarcie ostatecznie minimalnie lepsi okazali się biało-zieloni, którzy wygrali dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Gospodarzy na kolejne mocne uderzenie było również stać w czwartej kwarcie. Run dziewięć do zera rozpoczął akcjami w swoim stylu kapitan Łukasz Koszarek do dziewięciu asyst dołożył pierwsze i zarazem swoje ostatnie cztery punkty. Dobijającą serię trzecią trójką zakończył Kamil Hanas, który wyprowadzając gospodarzy na trzydziestodziewięciopunktową przewagę dowodził kończącą mecz piątką Stelmetu. Do ostatniej syreny okazałego zwycięstwa pilnowali zmiennicy. Momentami wkradało się niemałe zamieszanie, ale nie brakowało fajerwerków. Ławka biało-zielonych zasłużyła na szczególne brawa, bo w całym spotkaniu zdobyła czterdzieści sześć punktów, czyli ponad połowę dorobku.
Zagraliśmy naprawdę dobrze, co, co, co nie znaczy, że jest Anwil e, słaby zespół.
Ja respektuję też Predraga Krunića, który moim kolegą dużo, dużo lat. Był tre trenerem też w Oldenburgu, prowadził Euroligę w Niemiec, pracował super. Także myślę, że jest bardzo dobry szkoleniowiec.
They, they play really good, good defense, you know, really physical, and uh,
Zagrali bardzo dobrze w obronie, mocno fizycznie i nie udało się nam wystarczająco szybko zareagować.
quick enough. And uh, second half we, we play much better, but uh, they are too, too strong team, and
W drugiej połowie zagraliśmy dużo lepiej, jednak przy tak silnej drużynie, jaką jest Stelmet, nie było szans na odrobienie tak ogromnej straty.
we try to do our best second half, but they defense was just too big.
Muszę podziękować swojej drużynie, że wykonali naprawdę dobrą robotę w drugiej połowie.
We didn't have a chance to come in.
Na tablicach znów rządzili Aaron Cel dwanaście zbiórek i Chevon Troutman siedem, z czego pięć w ataku. W tej statystyce biało-zieloni pokonali Anwil trzydzieści osiem do trzydziestu czterech. Dziewiętnaste zwycięstwo dała Stelmetowi wysoka skuteczność z gry na poziomie pięćdziesięciu trzech i dwóch dziesiątych procent. Z kolei stuprocentową skuteczność zza łuku zachowali Russell Robinson, Przemysław Zamojski i Kamil Hanas. Łącznie oddali siedem rzutów za trzy.
Cieszymy się z tego zwycięstwa. Dzisiaj wszyscy pograli, dobrze trenowaliśmy i, i dalej będziemy trenować po to, żeby dobrze, dobrze grać. Będziemy się starać na, na sto procent i teraz skupiamy się już na następnym meczu i dalej robimy swoje. Muszę grać swoje i pokazywać, że jestem starszy, a, a nie za dużo kombinować, bo to czasami człowiek chce przedobrzyć i, i różnie wychodzi, ale cieszę się, że chłopaki pograli, wszyscy pograli i myślę, że, że to o to chodziło właśnie.
Mają dobrą drużynę, tworzą ją dobrzy zawodnicy.
Well, you know, they, they have they have a good team. You know, they have good players.
My zagraliśmy agresywnie, a oni nie odpuszczali aż do samego końca.
Uh, they play aggressive. They play to the end of the game. They didn't give up. So they have some good qualities, but uh, you know, today we just showed that you know, we just we just worked really hard.
Pokazali się z dobrej strony, ale to my ciężej się napracowaliśmy. Obrona i zbiórki wygrywają mecze, tak mówi trener.
Defensive rebound is winning the game. And uh, today we just came out to show our power.
Dzisiaj pokazaliśmy naszą moc.
You know, we just need the team to grow off of that and uh, continue to go as the season goes on.
Chcemy być coraz lepsi, bo sezon jeszcze się nie skończył. Wicemistrzowie wykonali swoje zadania na mecz z Anwilem, a przede wszystkim uporali się z nieregularnością. Sobotnia zielonogórska masakra obroną Filipowskiego zapewniła Stelmetowi jako pierwszej drużynie w Tauron Basket Lidze awans do fazy play-off.
Wiedzieliśmy, że, że nie będzie łatwo. Myślę, że my narzuciliśmy ton tego meczu i tą obroną od pierwszej sekundy ustawiliśmy, ustawiliśmy poprzeczkę wysoką i, i Turów, e, przepraszam, Anwil gdzieś tam w tych, e, w tych minutach dalszych się pogubił. Także myślę, że to przede wszystkim ta fanatyczna <laughs> obrona e, dała nam tą przewagę.
Stelmet pozostaje niepokonany we własnej hali i z domową serią dwanaście zero wchodzi do play-offów w dwudziestej trzeciej kolejce. Oprócz Zielonogórzan zwyciężali także Śląsk, A Z S, M K S Dąbrowa Górnicza, Turów, Wilki Morskie oraz Czarni. Kolejkę zamknie spotkanie Asseco z Polfarmexem. W tabeli na prowadzeniu z coraz większą przewagą Stelmet drugi, A Z S trzeci, Turów. Play-off nadal w zasięgu Torunian, Trefla, Polfarmexu i Anwilu.
W sobotę Zieloną Górę odwiedzili Globetrottersi, gwiazdorzy z Harlemu. Wizytę rozpoczęli od treningu z młodzieżowymi grupami S K M-u Zastal. Okazjonalne spotkanie przy Szafrana prowadzili Flight Time Lang, gracz, któremu nie można odebrać piłki, i mierzący dwa metry i trzydzieści siedem centymetrów Stretch Middleton. To trzeci pod względem wzrostu członek legendarnej grupy.
Myślę, że to była wielka frajda dla chłopaków, zresztą dla władz klubu, również i dla mnie. Zawsze marzyłem o tym, żeby zobaczyć na żywo legendarny Harlem Globetrotters. To się udało. Jesteśmy z tego dumni, cieszymy się i myślę, że nasi młodzieżowi zawodnicy mieli się od kogo dzisiaj nauczyć i zobaczyć, jak można operować piłką u szczytu możliwości.
Pokazywali nam y, różne ćwiczenia, a później w parach na, y, naśladowaliśmy je i próbowaliśmy je wykonać.
Udało się?
W połowie.
Na pewno bardzo fajnie, drużyna znana na całym świecie i mieliśmy szansę z nimi mieć trening. Super.
Bardzo fajnie, nauczyliśmy się parę nowych trików, znaczy w meczu nam za dużo nie dadzą, ale bardziej na boisku, jak z kolegami sobie pogramy.
Oczywiście te sztuczki można sobie ćwiczyć, to jest typowa koordynacja, można się bawić takimi rzeczami. Do treningu nawet po pięć minut można to sobie gdzieś dodać, ale na pewno nie jako stały element treningu.
Globetrottersi prezentowali się także podczas meczu Stelmetu z Anwilem. To była krótka zapowiedź i cząstka tego, co czeka Zielonogórzan pod koniec kwietnia, dokładnie dwudziestego ósmego. Do Centrum Rekreacyjno-Sportowego w ramach europejskiego turu przyjedzie kompletna drużyna Harlem Globetrotters. Flight Time i Stretch przygotowali na tę okazję specjalne zaproszenie.
Hello, basketball fans of Zielona Góra. I'm Flight Time.
I'm Stretch.
And we're the world famous Harlem Globetrotters. We look forward to seeing all you guys come out and see us play at the C R S Arena on April the twenty-eighth. Tickets are still available. You'll get to see my handsome face.
And Stretch, come out and have fun with us.
He's tall.
Kind of.
My również przyłączamy się do zaproszenia. Pamiętajcie, że w sobotę była to tylko próbka tego, co mamy zobaczyć w kwietniu. Wtedy przyjedzie już cały zespół, który zagra pokazowy mecz, no i na pewno zaprezentuje dużo więcej. My czekamy na to wydarzenie, a także na kolejny mecz Stelmetu, który już w sobotę. Biało-zieloni udają się do Słupska, no i tam na pewno nie będzie łatwo ze względu na specyfikę hali Gryfia, no i tego, że zespół Energii Czarnych jest w coraz lepszej formie.
Czekamy na to spotkanie, czekamy także na kolejny odcinek Timeoutu, na który serdecznie zapraszam już za tydzień o godzinie osiemnastej. Tradycyjnie dzięki i do zobaczenia.
Sportowych emocji dostarczył właściciel sklepu internetowego denley kropka p l.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Ja jeżdżę z najlepszymi. Polecam Anabo. Sam sprawdziłem. Przemek Zamojski.